Blisko dwieście osób zamiast w domach spędzi święta w schroniskach Brata Alberta. Menu na co dzień skromne wzbogaci się o tradycyjne wielkanocne potrawy. Rodzinny nastrój i kuchnię bezdomni zadbają sami. Małgorzata Orzeł.
Część mieszkańców schroniska na święta wyjeżdża do swoich rodzin, jednak większość spędzi je w placówce. Tak jak pan Andrzej, który mieszka tu już jedenaście lat.
Ja myślę o rodzinie, no w tym roku się nie odezwali. Bo tak, to jest problem, tam wnieść mnie na czwarte piętro i powiedzmy jadę na, na, na kilka dni, na kilkanaście dni i siedzieć non stop w jednym mieszkaniu, no jest problem z wnoszeniem mnie i znoszeniem z tego czwartego piętra. W tym roku im tego oszczędzę. Będę tutaj.
No święta staramy się, żeby ta atmosfera u nas w schronisku była taka domowa, prawda? I, i, i rzeczywiście to się udaje. No jest, jest ta namiastka domu.
Na co dzień w schronisku jedzenie jest raczej skromne. Obiad to jedno danie z mięsną wkładką, ale święta będą wyjątkowe. Kuchenne magazyny pełne są zapasów.
No nasze zakupy mamy jajeczka, ogórki, chrzanik.
A o to, żeby świąteczne potrawy smakowały jak najlepiej, zadba pan Wiesław, schroniskowy kucharz. Jego zadaniem będzie też sporządzenie menu, innego niż na co dzień.
Jajko, biała kiełbasa, będzie barszcz biały. Będą sałatki i śledziowa będzie, i jarzynowa.
Święta to w schronisku czas refleksji i wzruszeń.
Gdy dochodzi do składania sobie życzeń, wtedy wychodzą z nich wszystkie te ich słabości, marzenia, wzruszenia i, i wtedy widzi się w nich człowieka, widzi się w nich tych ludzi, których inni nie potrafią się czasami dopatrzeć, widząc ich na co dzień.
We wszystkich wrocławskich schroniskach Towarzystwa Świętego Brata Alberta święta spędzi stu sześćdziesięciu pensjonariuszy. Wrocław, Małgorzata Orzeł.